O, już coś czuję, że to będzie bardzo ekscytujący film. Cześć! Trendy Instagrama dwa tysiące dwudziesty rok. Spośród wszystkich trendów, o których szeroko mówi się w kontekście Instagrama światowego, ja wyekstraktowałam dla Ciebie pięć tych najważniejszych, które najszybciej będą wdrożone w Polsce, zauważone w Polsce. Wśród tych pięciu jest jeden zaskakujący, no i na koniec zostawiłam sobie nowy instagramowy termin. Nano, kto to jest nano? Coś nowego na Instagramie. Nazywam się Marta Kaczmarski, Instagram instruktor, czyli Instagram dla biznesu i marki osobistej. Jeśli prowadzisz konto firmowe albo konto dla swojej marki osobistej, musisz w dwa tysiące dwudziestym szybko połapać się w trendach, żeby iść z trendem. I teraz, uwaga, lecimy. Pierwszy trend. Wynika on, uwaga, z dużej zmiany, którą mieliśmy na Instagramie w dwa tysiące dziewiętnastym roku i chodzi tutaj o liczbę lajków prezentowaną pod zdjęciem. Instagram zauważył, że ta liczba lajków dla wielu osób jest bardzo deprymująca. Dla niektórych nawet jest decyzji-, decyzją o tym, żeby dać sobie spokój z tym Instagramem, no bo przecież ja nie mam szans. Porównujemy się, patrzymy na kogoś innego i myślimy, no nie, no ja nigdy czegoś takiego nie będę mogła, e, osiągnąć. A co za tym idzie? Bardzo mocno staramy się kopiować największe influencerskie, turbo zedytowane, wspaniałe konta, nie wiedząc o tym, że bardzo często za tego rodzaju kontami, y, po prostu stoi masa specjalistów, fotografów i bardzo dużo pracy wkładamy w to, żeby te zdjęcia były, y, jeszcze lepsze. Czasami bardzo mocno zedytowane, no spina na maksa, prawda? Więc Instagram zabrał lajki i uwaga, pierwsza konsekwen-, pierwszy trend jest konsekwencją tejże zmiany i to jest trend na A. Słowo na A, czyli autentyczność. Chodzi tutaj o to, że w dwa tysiące dwudziestym mamy sobie my na Instagramie bardziej cenić konta autentyczne, zdjęcia prawdziwe, takie jak wygląda, mm, życie. Mamy sobie cenić, em, posty, które są bardzo wartościowe, czyli wprowadzają, e, ewidentną zmianę w Twoje życie, bo widzisz tam dużą wartość. No i popatrz, teraz będziemy musieli troszeczkę zmienić tor naszej instagramowej pracy i prezentowania na przykład swojego produktu na bardziej, e, autentyczny. I to słowo proszę zapamiętać ponieważ jest to absolutnie trend numer jeden prezentowany we wszystkich rankingach jako jedynka. Najważniejsza jest autentyczność. I teraz uwaga, trend numer dwa. Ja ten trend nazwałam kupowanie na ekranie. Sama wymyśliłam to sformułowanie, ponieważ muszę to wyjaśnić wszystkim. O co chodzi? Wiemy dobrze, że na Instagramie można prowadzić sklep. Jeżeli Ty posiadasz produkcję jakiegoś fizycznego produktu, możesz na Instagramie otworzyć sklep. Kiedy otworzysz na Instagramie sklep, masz tagi zakupowe, a to oznacza, że, poczekaj, pokażę Ci tak, że jeżeli na przykład produkujesz filiżanki, to do swojego sklepu dostajesz tag zakupowy. Ten tag możesz użyć na zdjęciu, na Instagram Story i każdy może sobie kliknąć i uwaga, bez wychodzenia z Instagrama dokonać zakupu na przykład filiżanki. No i teraz, o, jak, jak postawię, będzie dźwięk. I teraz <laughs> uwaga, te tagi będzie można teraz udostępniać innym. Czyli może się okazać, że do tej pory pan produkujący filiżankę miał jeden tag tylko u siebie, a teraz może mieć swój tag zakupowy i tutaj, i tutaj, i u niej, i u niego, i na tym koncie. Wyobraźnia pracuje i bardzo dobrze, bo tutaj właśnie o to chodzi, że nagle zasięg Twojego sklepu, Twojego produktu może mieć całkiem inny wymiar i to będzie miało szalony wpływ na marketing influencerski na Instagramie. Trend numer trzy. Gotowi? Trend numer trzy będzie od nas dosyć mocno wymagający. Mamy tutaj również pewnego winowajcę, zaraz o nim wspomnę, ale chodzi tutaj, uwaga, o filmiki. Nie lubię tego sformułowania filmiki, bo to by oznaczało, że nie doceniam wartości filmików instagramowych, mimo że uważam, że stworzenie dobrego, krótkiego filmu na Instagramie to prawdziwa sztuka. Sztuka, która jest dostępna teraz dla wszystkich, bo można się tego nauczyć i w fantastyczny sposób prezentować historię swoją, historię swojej marki właśnie filmem. I tu uwaga, właśnie trend. Krótkie e, treści filmowe na feedzie zamiast zdjęć, na Instagram Story, prezentowanie historii, również na Instagram T V.
I na Instagram T V można już ewidentnie zobaczyć, że są tam wprowadzone pewne zmiany. Jedną z takich głównych zmian jest seria, oznaczenie serii. Jeżeli ktoś nagrywa dużo filmów, to może je poukładać w serię, tak żebyś ty, widz, mógł wiedzieć, hej, ten film jest z całej serii, to nie jest tylko jeden film, a zatem, a co za tym idzie, podążać za serią. Więc umiejętność tworzenia filmików krótkich, energicznych, z podkładem muzycznym to jest trend numer trzy na Instagramie dwa tysiące dwudziestego. No i teraz ten trend czwarty, ten zaskakujący. Ale zacznę od tego, że on jest wywołany przez nas, przez nas użytkowników Instagrama. Instagram zauważył, że od roku dwa tysiące szesnastego coraz większe zainteresowanie wzbudzają dłuższe opisy pod zdjęciem. O ile kiedyś wystarczyło dzień dobry kochani, dobranoc kochani, to teraz hej, jest coś więcej, jest wartość. Ktoś na tym koncie spędza więcej czasu, ktoś czyta. To ma również bardzo duże znaczenie dla algorytmu instagramowego, ale o tym kiedy indziej. Najważniejsze to to, że w dwa tysiące dwudziestym roku Instagram będzie bardziej wymagający w kwestii opisu pod zdjęciem, który powinien być dłuższy, wartościowy i angażujący, co w efekcie ma bardzo skracać dystans pomiędzy twórcą a odbiorcą. I teraz to, o czym mówiłam na początku, nano. I to będzie bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Uwaga, od czego zaczniemy? Kiedy mówimy o influencerach na Instagramie, Instagram nazywa ich twórcami, więc ja też będę twórca. Twórca to osoba w naszym pojęciu, która ma ogromne konto na Instagramie, przepiękne zdjęcia, ogromny wskaźnik aktywności, tysiące lajków. Niedoścignione, praktycznie niedoścignione dla kogoś, kto dopiero zaczyna robić Instagram. Potem pojawili się mikroinfluencerzy, którzy również zdobyli bardzo fajne miejsce w kontekstach marketingowych na Instagramie. A teraz, uwaga, wchodzą nanoinfluencerzy. Nanoinfluencer to osoba, która prowadzi bardzo aktywne konto na Instagramie, najczęściej niszowe, konto, które wnosi bardzo dużo wartości i uwaga, to konto wcale nie ma dużo followersów. Są to konta Nie chciałabym podawać konkretnej liczby, ale to jest znacznie poniżej dziesięciu tysięcy. To są konta dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tysięcy. Dlaczego marki tak bardzo interesują się nano-influencerami? Jest na to odpowiedź, ponieważ żeby być takim nano-influencerem, trzeba spełniać pewne warunki. I o nano-influencerach opowiem na live'ie w poniedziałek. I tutaj wszystkim przypominam, że na moim koncie instagramowym marta kropka kaczmarski zawsze w poniedziałki o dwudziestej pierwszej prowadzimy spotkania na żywo, na których ja prezentuję nowości instagramowe, tak żeby każdy poniedziałek, każdy tydzień to był jeden krok do przodu w Twoim instagramowym sukcesie. Więc zapraszam serdecznie, marta kropka kaczmarski, widzimy się na żywo na Instagramie.